Uwaga, szybkie wytrącenie, ktoś wie szybko, patrzcie. Raz. Co robimy? Ręce są tarczą. Patrz. Za tarczę. Teraz pokażę wolno, o co chodzi. Nie przejmować się, gdyby nie wypadło, bo zaraz będziemy korektę robić. Patrz. Raz. Dwa. Nie? Mam ręce tak. Weź, patrz. Szybkie wybicie. Ale jak? Znowu zasada luzu. I teraz tak, stąd, stąd, patrzcie, zawsze będę pracował. Albo tak, albo tak, nie? To te podstawy, nie? Lub tu będę próbował wejść. Ale jak mam ręce tutaj, to jak będę podnosił, to już jest za późno. Nie. Tu jestem, ale jak mam tu, patrz, tu jestem. Szybkie wybicie, w porządku? Jak to zrobić, żeby bolało i żeby wybić? Patrzcie. Raz. Najbardziej unerwiona jest kostka. Raz i ta ręka nie wybija daleko, bo nie dogonisz tej ręki. To jest tylko taki ślizg. I teraz. Nie? Ciężko utrzymać. Nie przejmować się, gdyby nie wypadło. Nie wchodzicie raz, dwa, to uderzyć, ściągnąć. Całą technikę. Ale na, waszym zadaniem teraz będzie. Teraz trzymam ręce tak. Ale najważniejsze jest to, bo ręką się możesz minąć. Jak będziesz stał tak, nie, tu, nie, to się miniesz. Widzisz? Tak. Gdybym się minął, to jestem w stanie go jeszcze coś tutaj zrobić, złapać na przykład, nie? Ale waszym zadaniem jest teraz tak. To jest tak, albo jak masz pewną prawą rękę, uderzyć tutaj na wysokości nadgarstka. Ale musi być porządne uderzenia. Jeżeli to będą uderzenia takie z aerobiku, że to musi robić, albo takie twarde, nie wyjdzie. To musi być młotek. Patrzcie. Wejście, nie? Wejście. Ćwiczymy.